Praktycznie nie było mojego boksu widać tego najlepszego, w najlepszym wykonaniu. I tak średnio się prezentowałem w tym sezonie. Jeszcze w tamtym sezonie zbijałem sześć kilogramów tylko, a teraz po osiem, po dziewięć kilogramów. I to naprawdę nie było sensu na dłuższą metę.
Czyli wzmocniłeś się fizycznie w ostatnich miesiącach.
Tak, te dwa miesiące właśnie w wakacje y, skupiliśmy się tylko na mm, sile, sile dynamicznej. No i jak na razie pomału zauważam efekty tej ciężkiej pracy.
To jakie będą teraz twoje atuty? Bo pamiętając jeszcze te twoje najlepsze występy z W S B, gdzie chociażby pokonywałeś tego Meksykanina, no to była ta zawziętość, ta agresja, liczba zadawanych ciosów. Potem tego trochę brakowało. Czy to będzie właśnie powrót do, do korzeni, do takiego bardzo agresywnego, ofensywnego boksu?
Y, tak, na pewno ofensywny boks będę preferował i dużo ciosów, jak y, bodajże rok temu na, w rozgrywkach W S B. I przede wszystkim te ciosy będą miały jakąś przemowę, bo wzmocniłem się siłowo i miejmy nadzieję, że to jakiś efekt będzie miało i sukcesy same przyjdą.
Nie mógłbym cię nie zapytać o Mistrzostwa Europy. Ostatnio w Samokowie. No, świetny występ naszej kadry, dwa medale Igora i Tomka. No to chyba cieszy, bo widać, że jest progres w naszym boksie olimpijskim i, i że to w jakiś sposób te ciężkie e, treningi, które wy też e, na arenach właśnie W S B poświęcaliście, no to zaczyna przynosić efekty.
Tak, to pokazuje, że Polacy nie muszą być tylko chłopcami do bicia, że możemy boksować z najlepszymi na świecie i rywalizować z nimi jak równy z równym. Mm, jakoś tak szczerze nie zaskoczyły mnie te medale, bo czułem właśnie, że Igor Jakubowski i Tomek Jabłoński mogą powalczyć. Ale naprawdę miło mnie zaskoczyło to, że dwa srebrne medale. Liczyłem tak na brąz, a tu naprawdę finał, fajna sprawa.
W styczniu startuje nowy sezon W S B. Zobaczymy ciebie w drużynie Rafako Hazards Poland.
No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy, jak zarząd, pan Jarek Kołkowski będzie zdecyduje. Na pewno kluczowe będą Mistrzostwa Polski teraz, yy, młodzieżowców. Myślę, że będę, myślę, na pewno będę przygotowany w stu procentach, bo ciężko pracuję na treningach i zobaczymy. Jadę po złoto tylko.
Przyszły rok, no to już są Igrzyska Olimpijskie w Rio de Janeiro. Ty myślisz o tych igrzyskach, czy, czy to jeszcze jednak już za mało czasu zostało?
Czasami mam taki, takie myślenie, że może akurat uda się jeszcze na jakieś kwalifikacje pojechać w przyszłym roku. Na razie no, celem jest te mistrzostwa i do kadry Polski mm, dostać się jako numer jeden, jak było do tej pory. I udowodnić wszystkim, że W tej wadze jestem najlepszy po prostu.
No biorąc pod uwagę te ostatnie wydarzenia, to kategoria sześćdziesiąt dziewięć u nas w kraju nie jest najlepiej obsadzona. Przecież w W S B w tej dywizji boksował przede wszystkim Irlandczyk Donnelly, co też pokazuje, że to może być jakiś pomysł, żeby faktycznie w tej wadze sześćdziesiąt dziewięć boksować.
Tak, w tej kategorii się najlepiej czuję, nie zbijam dużo kilogramów. Praktycznie to jest moja naturalna waga, troszeczkę teraz przez wakacje przytyłem, ale to mm, spowodowane jest y, tą siłą, co robiłem. Ale nie mam dużo, dwa trzy kilo. I myślę, że w tej wadze będę się najlepiej czuł i moim atutem będzie szybkość. Dużo ciosów i zajeżdżanie swoich przeciwników.
Jakie plany treningowe na najbliższe tygodnie?
Na pewno jeszcze troszkę siły y, i za niedługo, mm, za niedługo zacznę właśnie sesje sparingowe. Już tutaj się umawiałem z chłopakami z Krakowa, z Mateu- między innymi z Mateuszem Kosteckim na wspólne sparingi. Wiadomo, że to mi dużo pomoże, jemu pomoże. No i wiadomo, tam przed mistrzostwami szybkość i bardziej technika. Będziemy.
No to życzymy wobec tego powodzenia i mamy nadzieję, że w najbliższych tygodniach zobaczymy Cię w ringu, no w tej najlepszej dyspozycji, w jakiej już pokazywałeś się szerszej publiczności.
Tak, mam nadzieję i dzięki.
No, no i bardzo.